Sędzia sprawdza, czy wszystko jest gotowe. Poloniści będą rozpoczynać od środka, oczywiście standardowo, klasycznie niebiesko-czerwone stroje, natomiast przyjezdni na czarno. No i rozpoczęliśmy już długim wybiciem gdzieś w okolicy skrzydła, tam Konrad Andrzejczak próbuje piłkę odebrać, no ale kończy się to tylko rzutem z autu dla Karkonoszy. No jestem ciekaw, jakie będą te pierwsze ruchy. Wiemy, że naprawdę bywało nerwowo w zespole Polonii, no ale nie ma się co dziwić, bo nie takiego startu sobie życzyli, ale poczekajmy, bo Dawid Krzemień napędza kolejną akcję, jest pierwsze uderzenie, ale zablokowane. Jeszcze jest Konrad Andrzejczak, lewe skrzydło, zobaczmy, już podchodzi pod pole karne, próba dośrodkowania, po raz kolejny zablokowana. Krzysztof Haugas bardzo dobrze odegrał, Konrad Andrzejczak po raz kolejny. Przedłużenie, zobaczmy, jest gol! Kapitalnie się to rozpoczyna. Patryk Stefański niczym samolot tutaj pędzi, jeszcze pobudza swoich kolegów. No taki początek spotkania to jest coś, czego chyba wszyscy oczekiwali. Też jest okazja na interakcję z kibicami. No a od kolejnego meczu domowego już będziemy mogli podziwiać poczynania polonistów z perspektywy trybuny, no bo wracamy na Frycza Modrzewskiego, tam oj, teraz się zagadałem, a Konrad Andrzejczak do, zobaczył, że nieznacznie bramkarz się wysunął, próbował mu ją gdzieś tam wrzucić za kołnierz. Dobrze ustawiony Dominik Konieczny już tą piłkę wygrał w środku pola. Konrad Andrzejczak napędza kolejną akcję. Dobrze, wszedł między dwóch przebojowo tutaj, zobaczmy, szukał jeszcze zagrania do środka w kierunku naszego napastnika, ale nie tym razem. No i po raz kolejny ten chyba najbardziej aktywny, czyli Siudak. On e, próbuje na lewej stronie, był faulowany, ale było to przed polem karnym czy w polu karnym? E, zobaczmy, jaka decyzja. Chyba jest rzut karny. E, już jest wszystko gotowe. E, no i kto będzie górą? Czy Brzozowski, czy Niemienionek? Ależ się zabawił, no naprawdę kapitalnie to zrobił zawodnik Karkonoszy Jelenia Góra. No i mamy jeden do jednego. Jest w tym momencie dwudziesta siódma minuta spotkania, ale naprawdę trzeba przyznać, że wykonanie tego rzutu karnego było kapitalne. Przez Bedronka, szybkie zagranie do Krzemienia, ten odegrał z pierwszej piłki, był naciskany, ale utrzymuje się przy piłce Polonia. Teraz się zabawił w środku pola Konieczny, dobrze, zrobił przewagę, to on tutaj gdzieś wykazał inicjatywę, żeby napędzić tą akcję. Jest Patryk Stefański już na boku, zobaczmy, jeszcze walczy o piłkę, jest strzał, próba dobitki, ale naprawdę zakotłowało się teraz w polu karnym. Widzimy aż trzech zawodników daleko od swojej bramki, jeżeli chodzi o Karkonosze, więc troszkę więcej miejsca powinno być na boisku. Dawid Krzemień napędza tą akcję.
Stefański. Będzie próba dośrodkowania w kierunku napastnika. Nie, tam Michał Płonka dobrze wszedł gdzieś z między dwóch defensorów. Próbować rozgrywać tą akcję. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Już zagranie na skrzydło. Tutaj z numerem piętnastym jest Wawrzyniak. Zagranie do środka, no będzie groźnie. Siudak w polu karnym nie może się obrócić, no bo wtedy będzie miał dogodną sytuację. Konieczny w kierunku Andrzejczaka, ale czujny defensor. Zobaczymy, jeszcze jest Patryk Stefański. Wdaje się w drybling w polu karnym rywala, dobrze przełożył na lewą, ale dośrodkowanie już było zbyt blisko bramki, zbyt głębokie. Czeka na kolegów, rozgląda się komu zagrać. Jest wsparcie, także no zobaczmy, co z tego wyniknie. Jeszcze jest Poszelężny w obrębie naszego pola karnego, ale dobrze gdzieś tam odpychany. No tutaj trzeba uważać, być czujnym, no bo naprawdę Karkonosze robią dobrą akcję gdzieś na koniec tej pierwszej części spotkania. Zagranie na przedpole i teraz to poloniści się musieli głęboko cofnąć. Zakończone cała akcja uderzeniem z dystansu. Dobre rozciągnięcie. Teraz prawą stroną zrobiło się troszkę przestrzeni. No niebezpiecznie naprawdę. Już tutaj pędzi Wawrzyniak, jest pole karne Polonii. Zagranie na przedpole gdzieś w okolicy jedenastego metra. I teraz uderzenie z dystansu, ale no z problemami Dominik Brzozowski, Stefański. Ochwaty, pozycji spalonej nie było, dobrze tą piłkę zgasił, już zagranie do Dawida Krzemienia, ten rozciągnął do Stefańskiego. Stefański na winie, tak, po raz kolejny ścina akcję do środka, naprawdę mają sporo problemów obrońcy Karkonoszy z tym zawodnikiem. Karkonoszy utrzymują się w dalszym ciągu przy piłce, teraz troszkę miejsca sobie zrobili na boku, próba dryblingu nieudana, ale najważniejsze dla Karkonoszy jest to, że w dalszym ciągu są w posiadaniu piłki. Uderzenie takie nieprzyjemne, kozłujące tuż przed bramkarzem, ale no już Polonia po wznowieniu. Michał Bedronka, to on daje impuls w postaci zagrania na prawe skrzydło, gdzie troszkę miejsca ma Stefański, ten dośrodkowuje w kierunku dalszego słupka. Piłkę zbiera jeszcze Konrad Andrzejczak, także utrzymujemy się w posiadaniu. Próba wejścia w drybling między dwóch zawodników, zakończona dośrodkowaniem. Jeszcze tam Grzegorz Ochwat przeszkadza rywalom w rozegraniu. No i to się opłaciło, no bo w dalszym ciągu Polonia jest przy piłce. Zobaczmy, Krzemień. Dobra, taka zmiana posiadacza piłki przejściowa, no i jest gol! Kapitalnie gdzieś tam odnalazł się w polu karnym Grzegorz Ochwat i to on po spiąstkowaniu piłki przez bramkarza umieścił ją w siatce z najbliższej odległości.
I od minuty sześćdziesiątej to Polonia właśnie prowadzi. W tym momencie jest ten, który wszedł z ławki z numerem siódmym, czyli Mateusz Czerwiński, ale on tą piłkę stracił. Natomiast z drugiej strony kapitalnie teraz zagrał w środku pola Stefański i sam na sam będzie Jarosław Czernysz, czy sobie poradzi z bramkarzem rywala. No przeszkadzał mu gdzieś obrońca. Ale teraz naprawdę dobrze zagrał taką piłkę postawioną w kierunku Płonki. Ten już rozciągnął na prawe skrzydło. Tutaj jest Kordian Górka. Stefański po raz kolejny. Zagranie do Kordiana Górki, który się podłączył. Wyłożenie piłki. No i to powinien być gol. No teraz prostopadłe zagranie w kierunku Krzemienia. Ten wszedł w tempo bardzo dobrze w pole karne rywala i on się w dalszym ciągu utrzymuje przy piłce, uderzenie, ale w środek dobrze ustawiony w tej akcji Pościak. Teraz troszkę niepotrzebna strata, bo były opcje rozegrania tego przez tył i utrzymania się przy piłce, no ale wraca Kordian, tutaj chce naprawić swój błąd, ale poczekajmy, no bo Karkonosze konstruują ostatnią akcję. Tak, to była ostatnia akcja tego meczu. Właśnie w tym momencie sędzia gwiznął po raz ostatni. dwa do jednego Polonia Bytom zwycięża z Karkonoszami Jelenia Góra w ramach szóstej kolejki trzeciej ligi grupy trzeciej.